Do nowej szkoły przeprowadzą się dzieci z budynku przy ulicy Jagiellońskiej w Świdnicy i z Bystrzycy Dolnej. Na prośbę rodziców i rad pedagogicznych nie będzie natomiast przenosin uczniów z placówek ze Strzegomia i Świebodzic. Docelowo w nowej szkole uczyć się będzie dwustu niepełnosprawnych uczniów.
Doczekaliśmy się naprawdę przepięknej placówki, która daje nam tutaj dzieciakom wspaniałe możliwości, wspaniałe warunki do nauki, do terapii, do, do rozwijania swoich uzdolnień, zainteresowań.
W zespole szkół specjalnych skupiono cztery szkoły: podstawową, gimnazjalną oraz dwie ponadgimnazjalne, zawodową i przysposabiającą do pracy. W tym roku rozpoczęta również zostanie działalność wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. Obejmie ono opiekę dzieci od zera do sześciu lat.
Mamy oczywiście plany takie, aby poszerzyć tą naszą działalność, bo ta baza daje nam też możliwości takie, żeby skupiać placówki, różne instytucje, które pomagają, pomagają niepełnosprawnym.
To między innymi plany na otworzenie warsztatów terapii zajęciowej, oferty skierowanej do wszystkich niepełnosprawnych, którzy ukończyli edukację, a nie mogą podjąć pracy. Na dzień dzisiejszy placówka jest w pełni wyposażona i spełnia wszystkie wymogi. Wspominając szkołę przy ulicy Jagiellońskiej, różnice są ogromne. Stary budynek wprost naszpikowany był barierami architektonicznymi nie do ominięcia.
Tam nauczyciele starali się cuda wyprawiać, żeby było bezpiecznie i dobrze. Ale człowiek ma ograniczone możliwości i jakby tutaj naprawdę trzeba docenić to, że, że w tym trudnym także czasie władze powiatu zdecydowały się na budowę tej szkoły.
Nowa baza to wyzwanie dla nauczycieli, a dla dzieci raj. Wspomnieć należy piękną bibliotekę, salę do rehabilitacji, salę przyrody i komputerową oraz perełkę, salę doświadczania świata, która stymuluje poszczególne zmysły.
Odbywają się tutaj zajęcia polisensorycznej stymulacji. Mamy dzieci głęboko upośledzone, dzieci, które są z nadwrażliwością, dzieci, które nie są aktywizowane do działań.
Jak w każdej tego typu placówce dziecko o specjalnych potrzebach edukacyjnych otrzymuje pomoc wyspecjalizowanej kadry.
Mamy tutaj wszystkich oligofrenopedagogów, mamy nauczycieli praktycznej nauki zawodu, mamy też rehabilitantów, fizjoterapeutów, a więc jakby nauczycieli z pełnymi kwalifikacjami.
Po zakończeniu budowy szpitala Latawiec oraz trwającej obecnie budowie łącznika do autostrady A cztery, szkoła specjalna to kolejna sztandarowa inwestycja powiatu.
Jest to ogromny wysiłek dla powiatu. Wszyscy radni, którzy podnosili kiedyś rękę za tym, żeby budować tą szkołę, muszą sobie zdawać sprawę z tego, że będziemy tą szkołę spłacać cztery lata normalnie dla wykonawcy, ale kredyty przez ponad dziesięć lat.
Mimo wysiłku dobrze słyszeć, jak mówi Marek Michalak, że w dobie, kiedy więcej słyszy się o zamykaniu szkół, Świdnica znów błyszczy.
Pokazuje, że można inaczej, że wcale nie trzeba likwidować, a wręcz przeciwnie, dzieci, młodzież to przyszłość.
Podczas uroczystości otwarcia nie zabrakło kwiatów, prezentów i ciepłych słów.
Ten budynek jest pewnego rodzaju narzędziem, narzędziem, które powinno pomagać lepiej pracować z dziećmi, stwarzać im przestrzeń do lepszego rozwoju.
Piękne miejsce, tak jak pan prezydent powiedział, to tylko jedna część sukcesu. Drugie to wyzwania dla nauczycieli, którzy będą starali się stworzyć tutaj dobre miejsce edukacji, ale i dobre miejsce do tworzenia następnych partnerstw z rodzicami, z różnymi instytucjami.
Szkoła podzielona została na pięć segmentów. Największy z nich ma aż trzydzieści dziewięć pomieszczeń, a najmniejszy trzynaście. Każda część budynku posiada drzwi prowadzące na zewnątrz.